Hej, cześć, witajcie. Witam w kolejnym odcinku z gry Humankind. No i cóż, mamy kolejną technologię, kolejne badanie e, opracowane. Opracowano przedmieścia. Rodziny wyprowadzają się z miast w poszukiwaniu przestrzeni. Tworzy to lukratywny rynek dla deweloperów nieruchomości i problem dla urbanistów poprzez nieuchronny zanik terenów wiejskich. No i cóż, mamy tutaj tworzywo sztuczne. E, proszę bardzo, minus dwadzieścia procent kosztów przemysłu dla ceremonii publicznej. E, domy mieszkalne, o właśnie, to co nas najbardziej interesowało. E, schrony przeciwlotnicze, no i targ ze zdrową żywnością. E, właśnie stabilność była <laughs> dla nas najważniejsza. E, kolejna gwiazdka epoki, tym razem naukowca, bardzo ładnie. Jeszcze bodajże jedenaście badań i będzie kolejna gwiazdeczka. Fajnie, fajnie. E, Beijing, głód w mieście. Zaraz się tym zajmiemy. Najpierw jednakże właśnie tu mamy stabilność z tendencją wzrostową. Bardzo mi się to podoba, aczkolwiek nie podoba mi się dalej ten poważny brak żywności. Bardzo źle się dzieje, nie powiem, że nie. Kolejne siedemdziesiąt możemy... Aż tyle? No nie, może było mniej. Nieważne. Póki co dzielnica rolnicza dalej jest niestety w budowie. Kolejne miasto Al-Kahira. Tutaj ono jest coraz mocniej rozbudowane, co mi się niezwykle mocno podoba. Co możemy tutaj dalej wybudować? To jest dobre pytanie, na które nie ma jednoznacznej odpowiedzi. E, potrzebujemy tak naprawdę bardzo mocno przemysłu. Gdzie będzie najlepszy przemysł? W ogóle czy mamy jeszcze stabilność z nadwyżką pięćdziesiąt dwa procent? Bardzo mi się to podoba. Jak najbardziej. Rezerwat przyrody też mógłby być ciekawą, ciekawym rozwiązaniem, aczkolwiek hmm, nie, wydaje mi się, że tak czy inaczej pójdziemy mocniej w przemysł. Tutaj bym chciał zostawić te pole na może kolejny cud natury. Cud natury? Nie. Na cud. No to, co wybudujemy. Po prostu wiecie, o co mi chodzi. To już jest <laughs> jeden z ostatnich odcinków tej serii, także myślę, że już nie muszę takich podstaw tłumaczyć. Dalej, jeżeli chodzi o fundusze, w sumie moglibyśmy troszkę zadbać. Nie ma takiego...
Nie, nie ma takiej potrzeby, tylko jest na to potrzeba, e, ponieważ fundusze zawsze się kolejne przydadzą. E, zróbmy to w ten sposób. Dobra. E, I teraz tak, czy tutaj, jeżeli chodzi o stru-, ulepszenie infrastruktury, nie, nie możemy nic ulepszyć. E, którą mamy w ogóle turę? Gdzie to? dwieście siedemdziesiąta szósta. E, kolejnym przemysł dla dzielnica rolnicza to może być fajne, o ile oczywiście zdążymy. Zrobimy mikrobiologię z tego względu, że e, będziemy mieli zwiększone, mm, zwiększony czas budowy, jeżeli chodzi o dzielnicę rolniczą, pasteryzacja konsumpcji ludności. O, to też będzie fajne. No i plus stabilność, zaludność na wszystkie miasta. Oczywiście, że tak. Myślę, że to jest najlepsze w tym przypadku rozwiązanie, chociaż przydałoby się, nie powiem, że nie, przydałoby się mm, zwiększyć, e, badania same w sobie. No i tu mamy kolejny problem. E, chociaż czy to jest problem? Rozwiń swój posterunek w miasto. To mogłoby być dobrą opcją. E, to mamy zajęte w sumie chyba tylko po to, żeby <laughs> tutaj nikt tego nie zajął. O, no cóż, na razie niech to tak zostanie, nie ma potrzeby tego, y, przemieniać w miasto. Mm, chciałbym jednakże wrócić do spadek ludności, to był bodajże Beijing, tak? Głód w mieście. Beijing, dokładnie. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja.
Starvation. I'm afraid they've already eaten all the bread and the cake.
Minus jeden, aczkolwiek tutaj zaraz osada będzie wykończona, także też nie robi to problemu, plus pięćdziesiąt trzy.
Now the pantry seems empty.
E, i możemy jedną osobę, może nawet z funduszy przeciągnąć na żywność oczywiście. E, kolejną rzeczą będzie, myślę, to nam da bardzo mało. Tu będzie plus szesnaście raptem wpływów. Hmm, no i teraz pojawia się pytanie, czy lepiej zainwestować może dalej w żywność? E, ty, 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 ty. No dobra, zainwestujemy dalej, niech tak będzie. No i robimy koniec tury. O, ono daka wzrostu ludności, bardzo nas to podoba. Spadek ludności Kerma. Niski rozwój, mówicie. Czy ja wiem, czy taki niski? W Kermie jest dobry rozwój. rozwój. Nie mam pojęcia, do czego pijecie. Odkryto ukrytą armię. Al-Kahira, czyli to tutaj.
Boże, jak to ładnie to miasto wygląda. To jest plac główny. Czy w każdym mieście wygląda tak samo plac główny? To mnie bardzo zastanawia. Babilon to jest nie nasze miasto, to się wcale nie dziwię, jak będzie brzydkie. Egbana. Nie, Egbana jest też brzydsza. Nasza stolica to też nie jest to, czego bym oczekiwał. No ale tamte miasto miód po prostu. No dobra. Gdzie wy w ogóle biegniecie? I dlaczego biegniecie tutaj? A, czy z was będę mógł połączyć? Chyba tak. Tak mi się wydaje. Zobaczmy, jak to wygląda w Harappie. Kolejne pięćdziesiąt. E, dzielnica rolnicza też będzie już niedługo na wykończeniu. Jeżeli chodzi o stabilność. Wynosi obecnie osiem procent. Tu jest napisane siedem. Okej, rozumiem. I co ile? Okej. Co turę o osiem procent. Niech tak będzie. Może tak być. E, dalej. Dragoni. Dragoni, Dragoni niech się połączą z nimi. E, łączna siła pułku to jest trzysta sześćdziesiąt pięć. E, kolejnym naszym działaniem, podejrzewam, będzie zdobycie większej ilości jednostek. Jak tylko oczywiście uporamy się z problemem głodu, bo to jest obecnie najważniejsze. Al-Iskandaria. Co tutaj możemy podziałać? Czy żywność? Żywności dwadzieścia sześć sztuk, trzydzieści osiem produkcji, dwadzieścia pięć. O, i to da nie tylko fundusze, jak również wpływy. To jest całkiem ciekawe i chyba zrobimy to, ponieważ badania teraz tak naprawdę tą całą przewagę mamy dzięki, przede wszystkim dzięki badaniom. Tak myślę. Mamy bezczynne miasta, to niedobrze, trzeba to zmienić. No i teraz tak, tutaj zadbamy może o wpływy, jeżeli będzie całkiem fajnie pod względem e, przemysłu. Dobra, dalej. Egbana ma dobre, dobrą żywność, dobry przemysł, fundusze jednakże kuleją, także przydałoby się również o to zadbać tutaj. Zastanawiam się, dlaczego tutaj jest jedna tura, tutaj chociażby dwie. Tego nie rozumiem. No ale cóż, e, żywności troszeczkę również możemy poszerzyć nasze pola, poszerzyć nasze pola i zwiększyć nasz dobrostan. Tu chyba też zadbamy o po prostu żywność, chociaż E, infrastrukturą moglibyśmy... Nie, nie ma sensu, tu jest podwójnie przekroczona stabilność. E, nie ma takiej potrzeby, e, żeby to w jakikolwiek sposób korygować. E, no to cóż, może zrobimy po prostu ulepszenia. E, zakład wielorybniczy, wody przybrzeżne. Okej, to nam powinno dużo dać, ponieważ dużo mamy e, dzielnic przy samej wodzie. Koniec tury. Spadek ludności, do tego już jesteśmy przyzwyczajeni, tak się dzieje co chwila. Jest, już jest tylko minus sześćset. <laughs> Dziwnie to brzmi. Tylko minus sześćset żywności. No dobra. Beijing. Co ty możesz, Beijing, nam dać? Na pewno możesz dać nam nowy port. O, tylko czy to chcemy w tym miejscu? Nie. Możesz nam dać ropę. Okej. To chyba będzie najlepsza, najlepsza opcja. E, następnie chciałbym, żebyś dał nam... Co to jest? Aluminium. Tylko tego jeszcze nie mamy opracowanego, ale to się zmieni. Prędzej czy później to się zmieni, także też nam to nam dasz. E, kolejne rzeczy to będzie oczywiście zbrojownia, bank, biuro podatkowe również może być fajną opcją. E, no i oczywiście giełda papierów wartościowych. Dalej zadbamy również o wpływy przez teatr oraz atelier. Chociaż nie wiem, pracownię wynalazcy to, to. Dobra, szyb naftowy niech zostanie zrobiony, a resztę rzeczy powolutku, powolutku będziemy wykańczać, chociaż zbrojownię. O, zróbmy tak. Zróbmy te e, rzeczy odnoszące się, odnoszące się badań jako pierwsze. Wydaje mi się, że to będzie tak czy inaczej najlepsza opcja. Egbana, ty dalej nie masz co robić. W Egbanie w takim wypadku już nie wybudujemy dzielnicy rolniczej, przynajmniej na razie. Chyba że nie będzie takiej opcji. Że nie będzie innej opcji właściwie. Um, jeżeli chodzi o ulepszenia, na pewno możemy biuro celnika, to jest raptem jedna tura, czyli praktycznie nic. E, dalej, tak samo. E, pracownia manuskryptów jak najbardziej nam się przyda oraz e, pracownia alchemiczna, e, jak również, jak również rynek towarowy. Koniec tury, lecimy dalej. Spadek ludności również w Kerbie, ale mamy mikrobiologię. Gdy mikroskopijny świat przestał być domeną fantastów, zaczynamy rozumieć procesy chorobotwórcze i rozkładu. I to dopiero teraz się dzieje, pragnę zaznaczyć. Dobrze, zobaczmy Harappa. Pięknie, już mamy... O Jezus Maria, jaki to jest duży boost. Wszędzie mamy teraz po prostu Dużo, <laughs> dużo żywności. Jedno badanie dało tam tak naprawdę z minus sześciuset do dwustu trzydziestu sześciu. Wyobrażacie to sobie? No ja ledwo sobie to wyobrażam, powiem szczerze. Eee, dobra, uran też się przyda jak najbardziej. E, no dobra, w takim wypadku może zrób właśnie to i kolejne miasta mogą mocniej się rozwinąć. Boże, jakie to jest piękne. Zobaczmy może, jeżeli chodzi o badania, czy mamy coś, co nam zboostuje coś innego. O, nie za szybko. To może być fajne. Tylko to nie wiem, czy to dotyczy się całego miasta, całego imperium, czy też jednego miasta gry wideo. Proszę bardzo. Eee, <laughs> dobra, ale to może później. E, póki co skupmy się jeszcze na o, reszcie badań. Dobra, zmienimy to, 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 to. Właśnie partyzanci mnie bardzo mocno zastanawiają, bo to może być ciekawa opcja. Ale nie, najpierw zrobimy aeronautyka, bodajże powinno nam to dać możliwość a, zajmowania kolejnych złóż. Taką mam nadzieję przynajmniej. Na powierzchni punkt zborny jest ufortyfikowany. No nic, zobaczymy jak to będzie dalej. Minuwa. Minuwa ma również bardzo duże ilości pożywienia. Jezus Maria, jakie to jest przyjemne widzieć takie rzeczy. Nawet sobie nie wyobrażacie. No cóż, dalej te miasto również niech pracuje nad ulepszaniem badań. Następnie zajmiecie się fort, wybudujecie fort. Może aptekarz? Nie, na razie nie. Na razie zostawimy to tak jak jest. Kolejne miasto, czy, czy ciebie również można może wybudować? Dokładnie, wszystkie ulepszenia, jeżeli chodzi o badania. I tutaj prawdopodobnie również będzie taka opcja, tylko tu będzie to dużo dłużej trwało. Dokładnie. E, więc nie przedłużając, chcemy wybudować kolejną dzielnicę przemysłową. E, co tutaj jest? Nie ma nic. Dzielnica przemysłowa mogłaby być tutaj również ciekawym miejscem. Swoją drogą patrzcie na to, e, jeżeli się mocno zbliżymy, e, tak chociażby z tych bloków widać ten port i to jest, no nie mogę sobie wyobrazić nawet tego widoku. E, powinno być fajnie, powiem tak. Tak mi się przynajmniej wydaje. E, no dobra, lecimy dalej. Koniec tury.
Teraz tury wszystkie mamy zajęte i powinny badania poszykować, poszybować mocno w górę. E, Harappa wzrost ludności. To nas również cieszy i mamy tutaj e, nowe zdarzenie. Staniemy się śmiercią. Niepokojące wieści. Jeden z naszych najznakomitszych naukowców ostrzega w liście, że nad światem krąży widmo nuklearnej zagłady. Cytując niezwykle wiarygodne źródło, uczony donosi, że rywalizujące imperium opracowało technologię jądrową, która może zapoczątkować nową epokę atomu i broni masowej zagłady. Co zadecydujesz? Mobilizacja. Gdy w grę wchodzi przetrwanie imperium, wszyscy żołnierze muszą stawić czoło temu zagrożeniu. Bądź badania, dzięki naszym inwestycjom w istniejącą technologię wzbogacania uranu, my również możemy stanąć się atomową superpotęgą. No dobra, czyli mamy tutaj pierwsze, pierwsze tego typu wydarzenie, gdzie za fundusze możemy opłacić technologię. No dobrze, zróbmy to w ten sposób, jak najbardziej. Opracowanie i rozszczepienie jądra atomowego. Najsłynniejsze równanie Einsteina opisuje energię uwalnianą, gdy materia zmienia się w energię, zarówno w dobrym, jak i w złym celu. Super. Mamy kolejną doktrynę jądrowa. To mnie bardzo zastanawia, bo dzięki temu jesteśmy w stanie opra- opracować, nie wiem, czy mogę tak to ująć, um, opisać, wyznaczyć nową doktrynę. No ale cóż, na razie zajmijmy się resztą miast. Teraz tak, tu żywności dalej jest bardzo dużo. E, dzielnica badawcza może być ciekawą opcją, chociaż zobaczmy znowu infrastrukturę. E, jak to wygląda? Mamy zbyt dużo przemysłu, żeby jakoś szybko e, infrastrukturę ulepszać. Zbyt mało. Nie wiem, co, nie jestem pewien, co dokładnie powiedziałem. Chodziło mi o to, że mamy zbyt mało e, przemysłu. Lecimy dalej. Także na, w to zainwestujemy po prostu. Dalej, tutaj tak samo. Przy czym, jak wygląda stabilność? Nadwyżka sześćdziesiąt dziewięć procent, nie ma żadnego problemu. E, dalej rozbudowujemy tutaj przemysł. Wydaje mi się, że to jest najlep- najlepsza droga. Przynajmniej póki co. E, no i proszę bardzo, e, wydarzenie. Widmo atomu. E, twoi naukowcy zaczęli zgłębiać podstawy naszej rzeczywistości i w pogoni za wiedzą odkryli broń o przerażającej mocy. Twoje społeczeństwo musi teraz jasno ustalić, jak ją wykorzystać. Pokaż szczegóły. E, broń jądrowa. Jaki, jaki mamy stosunek do broni jądrowej? Rozbrojenie nuklearne. Istnienie broni masowego rażenia zawsze będzie osłabiać ludzkość. Okej. Dokonało tego wyboru. Jeśli nie dokona tego wyboru, imperium nie będzie zadowolone i wystąpi z roszczeniami. Rozumiem. E, prolife...
Generacja nuklearna. Pragmatyzm podpowiada, że silny arsenał nuklearny to najlepsza forma odstraszania. No i tutaj mamy też test rozszczepienia. Element budowy, pocisk ładunkiem jądrowym. Wcale mi się to nie podoba. Plus dziesięć procent dodatkowej sławy, minus dwadzieścia ludzi w wartości stanu równowagi nastrojów wojennych na relacje. Pozyskaj roszczenie przeciwko imperium kończącym testy jądrowe lub detonującym bombę atomową. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o broń jądrową, nasze ces-, nasze cesarstwo jest obecnie najpotężniejsze i to ono będzie miało główne zdanie. Jak najbardziej rozbrojenie nu-, nuklearne.
You have to wonder if the ability to commit mass suicide is really in our long-term interest.
Myślę, że pewnych rzeczy nie powinno się tykać. Nie, nie, nie. Nie będziemy popełniać masowego samobójstwa. Na pewno nie tędy droga. Dalej. Tutaj już chyba wszystko mamy. Zobaczmy jeszcze tylko, jak tutaj wyglądają traktaty. Jeszcze nie możemy nic więcej zrobić, ale myślę, że jest coraz lepiej. dwieście osiemdziesiąt osiem. Dochody plus sześć. A żeby tutaj to zrobić. Okej, dziewięćset dziewięćdziesiąt punktów, dobra. No nic, wzrost ludności Ninuwa. Opracowanie, opracowano aeronautyka. Ludzkość od zawsze marzyła o lataniu. Teraz dzięki lepszej znajomości fizyki, wytrzymalszym materiałom i odważnym pionierom marzenia te mogą się wreszcie spełnić. Odblokowuje aerodrom oraz dwupłat. Bardzo mnie to e, cieszy. Patrolowa jednostka lotnicza, która zapewnia pole widzenia i kontratakuje samoloty wroga. Może również atakować cele naziemne przy zmniejszonej skuteczności. No dobrze, dobrze, dobrze. Bardzo mnie to cieszy. E, dalej. Znowu mamy miasta, które <laughs> nic nie robią. I dalej, jeżeli chodzi o ulepszenie. Na pewno możemy zrobić atelier. Jest to zaledwie jedna tura. E, także niech to tak wygląda. No i teraz tak, jeżeli chodzi o samą moc, e, siłę militarną, nie mam pojęcia, czy póki co dobrze jest ją rozwijać. Generalnie już mam dwieście osiemdziesiątą czwartą turę, także no cóż, już jest bliżej jak dalej końca rozgrywki i w sumie jednak możemy to zrobić. Myślę, że tak, nawet jeżeli się mylę i się rozgrywka przy tej turze nie zakończy, to jednak lepiej jest mieć Jest mieć wojsko niż nie mieć wojska, powiem tak. No i tak, co do kolejnych jednostek. Na pewno chcielibyśmy aerodrom. Nie można umieścić na rzece, rozumiem. Przy czym chciałbym to chyba zrobić tutaj. Tak, tak też zrobimy. Dobrze. Kerma. Kerma, kerma, kerma. Co z tobą mogę począć? Tutaj mamy bardzo dobrą sytuację i ze względu na żywność i ze względu na przemysł przy nauce e, możemy zmniejszyć, zrobić to w ten sposób. Troszeczkę przemysł też jak zmniejszymy, a tu już nie mamy. To jednak tak nie zrobimy, niestety, mimo szczerych chęci. Zróbmy to tak. E, zróbmy to. Kolejną rzeczą oczywiście będzie kabinet osobliwości. Dalej zainwestujemy w teatr oraz e, stabilność chyba będzie, no tu mamy bardzo dużo stabilności, także nie ma potrzeby w tej inwestycji. Za to w pieniądze zawsze znajdę moment, żeby zainwestować. E, dalej. Al-Kahira. Co możemy w tej Al-Kahirze wybudować? To jest dobre pytanie. Na pewno okręt podwodny z napędem jądrowym będzie dość ciekawy. Nie rozumiem za bardzo, o co chodzi do, dokładnie ze wszystkimi statystykami. No dobra, zróbmy to w ten sposób. Będziemy mieli przynajmniej jeden, a co będzie później, to zobaczymy. E, wojną partyzancką... Hmm, myślę, że też możemy tak czy inaczej to, chociaż ciężki karabin maszynowy, ciężka broń, przygwożdżenie. Okej. No dobra. Walka powietrzna. To mnie bardzo ciekawi. Minuwa wzrosła o jeden. Odkryto trudno. Zazdrośni. Proszę bardzo. Zobaczmy to aż.
I am listening.
Jesteś seniorem dla władcy Król Midas. No pięknie. Mają znacznie niższe nastroje wojenne niż my. Mają dość bycia naszym wasalem. Wysunęli wobec nas poważne roszczenia. Odpuszcz- odrzuciliśmy ich żądania. Mają znacznie niższe mm, nastroje wojenne. No dobrze. I tutaj gra nas jednocześnie przestrzega. Zazdroszczą ci statusu, gdy są obok, lepiej miej oczy dookoła głowy, ponieważ może się okazać, że, e, że nas zaatakują. Odrzuca propozycję przyjęcia waszej zasady. Ty, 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 ty. No dobra, złóż żądania jak najbardziej.
Little change of stance, understand?
Możemy tak zrobić. E, przyjmuję warunki. Proszę bardzo.
Granted. We accept.
Don't forget your place in the future.
No dobrze, na razie to tak zostawmy. Zobaczmy tylko za sekundę.
How do you do?
Ok. No i kolejne miasta możemy mocniej rozwinąć. Mianowicie na pewno aerodrom. Na pewno aerodrom będzie fajnym dodatkiem w tym miejscu, jak najbardziej. E, przypominam, że to jest blisko dwóch e, cywilizacji, które, no cóż, są naszymi wasalami już od dawien dawna. No wy jesteście chyba nawet od drugiej epoki, e, wy bodajże od trzeciej, choć mogę się mylić. E, dalej. Onondaga. Onondaga, co, co Onondaga może nam dać? Na pewno dostęp do, widzę, kolejnych surowców właśnie tutaj. Pięknie. Terma. Wzrost, wzrost ludności. Wspaniale. A teatr. Teatr też jest fajną rzeczą z tego, co widzę. Tutaj za sekundę już będzie to wszystko na swoim miejscu. No dobrze. Bastiony mogą też być fajną, fajnym rozwiązaniem, zwłaszcza że to jest nasza stolica. Lepiej to mieć dobrze zabudowane. No i tutaj również możemy zwiększyć nacisk na naukę, jak najbardziej. Do czegoż by nie. Onondaga znowu przewija się. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o pozycję na mapie? Hmm. No dobrze, tutaj tylko tyle, że postawimy dzielnicę badawczą. No i cóż, kończymy tą turę. I na tym dzisiaj zakończymy. Ja niniejszym dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapę w górę nie żałujcie. No cóż, w przyszłym odcinku dojdziemy do bo może trzysetnej tury. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także czekajcie z niecierpliwością. Do zobaczenia. Hej, cześć i czołem. Pa!